Nowa informacja. Nie żyje żona Ryszarda Rynkowskiego. Miała 52 lata. Informacja o śmierci żony artysty ukazała się w czwartek 18 września. Podały media w rozmowie z Faktem. Prokurator Izabela Oliver, rzecznik prasowy prokuratora okręgowego w Toruniu, potwierdziła, że żona Ryszarda Rynkowskiego nie żyje. Tak, mogę potwierdzić, że chodzi o Edytę Rynkowską, żonę pana Ryszarda. W całej informacji możemy przeczytać. Dzisiaj o godzinie 15:30 otrzymaliśmy zgłoszenie, że w jednym z mieszkań na terenie Brodnicy znaleziono ciało 52-letniej kobiety. Przybyły na miejsce lekarz stwierdził zgon. Policjanci pod nadzorem prokuratora przeprowadzili czynności procesowe, a po ich zakończeniu decyzją prokuratora ciało zostało zabezpieczone do sekcji zwłok. To na razie wszystko. Pozdrawiam, SZOT Joker.